Oficjalnie pokój jest gotowy, już widzieliście, ale tak to wszystko jeszcze wszędzie wygląda. Prasowanie, tutaj wszystko się dzieje, nie wiem nawet. Tu jeszcze do wyniesienia. Tam jeszcze u Russella w pokoju, o tu stoją, ta szafka jest zawsze ta z drugiej strony. Jak było, tata jest w łazience. Co chciałeś? Aha. Ty też? To wygląda tutaj tak. Wiadomo, jeszcze brudno, nieposprzątane tu. O, to co zostało, to zostało.
To co nie dostała, to nie dostała.
Wychodzimy stąd, wychodzimy, bo tu jest popsikane. A tu wygląda kołdra, teraz będzie dla psa. Tutaj moje, o tu jakieś flaszki, jak u jakichś meliniaków. Tutaj. No tak to wygląda i tak będzie wyglądać jeszcze jakiś czas, dopóki nie zrobimy. Tu zadowolony młodzieniec, ale co? Jak się pieprzy, to się pieprzy wszystko. Ja miałam przymusowe wolne, bo tam się koło zepsuło i tam różne takie. Później było, że maszynka do mięsa mi się zepsuła. O, tak wygląda Russella pokój rano, gdzie jeszcze łóżko nie jest poprawione, dopiero wstał, był z psem i tak dalej. No i tak jak mówiłam, router się, nie router, wzmacniacz sygnału się zepsuł i Russell tu w ogóle nie ma internetu, więc mama szybciutko, czyli ja <laughs> idzie ratować dziecko, tak?
Mhm.
I kupić nowy router. Dobra, nie router, znowu to powiedziałam, co?
Jak będzie? Jak będzie?
Będzie, tam będzie, w Aździe będzie, bo ja do Asdy dłużej jadę. Kupić szybko, załadować i dzisiaj też jadę. Muszę sobie włosy podciąć. Bo mam bardzo złe końcówki, w ogóle mam tak mało już tych włosów, że... Zobaczcie, także bardzo ładnie. A telewizor niestety wszystko, Netflix, YouTube, o i położyliśmy obrazek. Położyliśmy obrazek, także wszystko ładnie, pięknie. I ja Wam pokażę zakupy, ale to jak wrócę, bo teraz już muszę się bardzo mocno spieszyć. Siatki przygotowane, miałam jeszcze tylko zajrzeć, co potrzebujemy. Widzicie? To 5 lat mieliśmy pudełko od tego, żeby tam z hasłem, z numerami i tak dalej. Na czas remontu wyrzuciliśmy. Mówię, a niepotrzebne, w razie co kupi się nowe i się zepsuł, nie? To się nazywa nieszczęście. Dobra. Także do później, do zakupów. Zapraszamy. Nie ma vlogmasa, ale są częstsze vlogi.
Tak szybciutko, nie? Sos, Milky Bar, lody. Russell, schowaj od razu lody, proszę. Dziękuję. Biała rzodkiewka, jagody, maliny, ogórki, następny sos dla chłopaków, bo im chipsy kupiłam na dzisiaj. Tutaj proteinowe kurczaczki dla mnie i dla Russella, mi się nie lubi. Mleko fajnie się to spienia, almondowe odchodzi, odpada, bo przestaję je kupować z tego względu, że nie fajnie się pieni w maszynie. Kefir oryginalny dla mnie, bo ja muszę takie rzeczy. Sweet corn, czyli kukurydza, nie wędlina, konserwa turystyczna, Russellowi do szkoły 2 nachosy. Dobre w ogóle? Mogą być? Dobra, mogą być. Dobrze, że mogą być. Chleb, awokado, to już tu odłożę. Dwa chleby, jeden do zamrożenia. Bardzo lubię te chleby, nie wiem jak misiu, nawet nie zapytałam. Kupiłam dwa. Papryka, pomidory z przecen, ale jakieś takie rozbełtały mi się, jak były w siatce. Zrobię później jajka na wieczór, szaszukę zrobię albo coś takiego. Pomidory normalne, graham, czyli masło, tutaj papierki do, polecam, robiłam sama, samemu już nie jest to samo. Ja kupuję, jest świetne. Dzisiaj na obiad będą steki właśnie z tym, to sobie zostawię to z boku. Aha. Od razu. Rogale będą 4, wafle nowe też będą 4 jako przekąski do szkoły. Słonecznik, dzisiaj zrobię to w bułce tartej do obiadu, a na kolację zrobię właśnie pomidory z pieczarkami i z jajkami. Takie batony. Także pierwsza siatka. Dobra, następny 30 jajek, lody Magnum, Bavarian Style, czyli taka szynka, taka miodowa szynka, nacho cheese'owe i zwykłe, tortilla chips dla Miśka i dla Russella, ja mam inne, za chwilę Wam pokażę, proteinowe jogurty dla mnie i dla Miśka, nuggetsy, rocket, mleko Grahama, woda cytrynowa, twarożek, truskawki, sok pomarańczowy, mleko zielone bez laktozy, mleko takie, energy drink, jakby mi się zachciało drinka, sok wielowarzywny, ziemniaki. Tutaj kupiłam syrop do kawy karmelowy. Następna woda, Nutella karmelowa, Dla mnie chipsy, ja bardzo lubię morska sól z pieprzem. I tutaj do szkoły dla Russella, także następne już poszło. A, i zapłaciłam 165 funtów za zakupy. Sporo. I ostatnie zakupy, czyli tutaj cukinia, dwa jogurty, raz tylko z tych teje, por, papryka, jeszcze jedna paczka pomidorów, jeszcze jedne proteinowe jogurty, tylko malinowe, szczypior, kawa z Costy i ta Lavance, czy tam jak ona tam się zwie, nie wiem, zawsze przekręcam. Czerwone winogrona, ciemne winogrona, jeszcze napoje, pomidory jeszcze, amaretto dokupiłam sobie, bo było za 4,50 na promocji, więc kto nie weźmie jak ja. Coca-Cola, dwie butelki, Jack Daniels miodowy, mięso mielone, papryka, woda, banany, cebula, beetroot, burak, ten, jak to się nazywa, bekon, czekolada biała, Oreo, serki do szkoły, rogale, nie wołowina, tylko schab, schabowe kotlety tutaj będą różne jogurty, jogurtowe, rodzynki w jogurcie, Oreo Bits, frytki, jeszcze jeden ogóras, słonecznik, drugi ogóras, wafle, rogale, ryba taka, tym razem zawsze były łososie, wziąłem taką na piątek. Już na cały tydzień mam zakupy zrobione, także nawet dobra, takie batony, ser bardzo lubię, truskawki dla Russella, jakieś tam jakąś pierdołę, zdjęcie mi wysłał, taką chciał jakiś tam juice, Coca-Cola, Pepsi Max i jeszcze jedna woda i to by było tyle. Dobra, pokażę Wam się jeszcze później przy obiedzie. Do zobaczenia. Zobaczcie, jakie mam fajne włosy. Dobra, kiedyś, kiedyś Wam coś powiem. A teraz Wam nie powiem. <laughs> Lejące się, fajnie zrobione. Ach, no dobra, słuchajcie, kawusia. Kupiłam karmel. To nie, to jest brzydkie, to jest brudne. Kupiłam karmel, syrop karmelowy i kupiłam dziecku. Chłopaki jakiś czas nie mogli zrobić, a mama przyszła, naprawiła. Jak wygląda szczęśliwe dziecko? Jak? To nie jest szczęśliwe dziecko. Co? Fajnie działa? Proszę bardzo.
Tylko
Tylko? Co się dzieje?
tak dziwnie siadać.
To weź sobie na bimbaku.
Ładuje mu się.
A to nie możesz tam sobie podłączyć? Przecież możesz odłączyć tego VR.
Nie wiem. Wolę na podłodze siedzieć.
Aha, no dobra.
Niż jest tak wygodnie.
Dziecko zadowolone, nie? W spokoju biedny, tyle musiał czekać. Tak, idę robić kawę. Także idę robić kawusię. Idę robić kawusię. Kawusię. La, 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 la. Jaką kawę zrobić dzisiaj? Czy mamy szklaneczki ładne do kawy? Takie powiem wam, że nie bardzo. Muszę kupić kubki nam. Takie fajne. Widziałam. Piękne. Dobra. No i właśnie. I teraz tak. Jak to mleko zrobić? Chwila, moment. Czuję się taka ładna, taka atrakcyjna się czuję. Sprawdźmy, czy ona mi tutaj nie będzie zbytnio... A na dwójeczkę, dobra. Zmieniamy, już zmieniona. Sobie popatrzymy. Może dla was jest to... No właśnie. Ale ja wam powiem... No muszę przestawić, bo mam takie szklaneczki. Pianeczka. Tak. I teraz muszę kawuję. No zanim to potrwa, zanim to trochę spoko długo się robi, ale... Dobra. Ale za to kawusia. Niebo w gębie. I ten zapach. Ciekaw jestem, czy będzie jeszcze... I ja będę chciała dodać jeszcze trochę syrop karmelowy. Jeszcze w Asdzie jest waniliowy, ale jeszcze kupię gdzieś tam w TK Maxie widziałam sporo takich syropów, więc jest kawa. Mamy. Za chwilę będę robić obiad, też wam pokażę obiad, jaki zrobię. Taki zwykły, ale... Mały już zabiera swoje jedzenie, a ja wam pokażę. Kasza kuskus. Pralka, suszarka się robi, więc hałasuje, jak zwykle. Indyk. Indyk na masełku, w przyprawach, kuskus gotowany na wodzie normalnie i brokuły z kalafiorem, ale z bułką tartą, bo Russell inaczej nie zjada, więc jak już robię to robię z bułką.
Bo wolę, żeby... Raselku, tu są sztućce! Także dzięki za oglądanie, to miłego, do zobaczenia. Buziaki dla Was.